Witajcie w naszym świecie silników spalinowych. Specjalnie dla Was poruszymy dzisiaj kolejne ciężkie tematy. A będzie nim ten oto silnik Cumminsa. Dzisiaj Cummins, seria 8.3, z tym, że w trochę nowszej wersji. Około połowy lat 80. miał premierę pierwowzór tego silnika, czyli seria 6CT, równolegle z serią BT, dokładnie 6BT. Serię BT już wcześniej pokazywaliśmy Wam w jednym z naszych odcinków. Tutaj mamy do czynienia z następcą 6CT, czyli QSC 8.3. Jakie różnice nastąpiły pomiędzy tymi seriami 6CT a QSC 8.3? Nie zmieniła się pojemność, nie zmieniły się tutaj bloki, zmieniło się odrobinę wewnątrz i przede wszystkim zmienił się układ paliwowy, a ten z drugiej strony. Podążając za nowoczesnością, także tutaj trafił układ Common Rail, czyli pompa wysokiego ciśnienia, listwa wysokiego ciśnienia połączona z odpowiednimi wtryskiwaczami. Poza tymi zmianami również głowica, całkowicie różna od swojego pierwowzoru. Jest tutaj głowica 24-zaworowa zamiast 12-zaworowej. Oczywiście, aby ten cały układ mógł jakoś sensownie działać, silnik doposażony jest w dużo większą ilość czujników oraz samo sterowanie tego silnika jest realizowane za pomocą komputera. Silniki te zastosowanie miały zarówno w ciągnikach rolniczych, w odrobinę innej modyfikacji, jeśli chodzi o układ paliwowy, jak i oczywiście w maszynach budowlanych. Widoczne różnice to na pewno misa olejowa, obudowa koła zamachowego, koło zamachowe to coś, co na pierwszy rzut można zauważyć. Z przodu silnika obudowa rozrządu. Oczywiście rozrząd realizowany jak to zwykle przy pomocy kół rozrządu. Wał korbowy, pompa, wałek rozrządu, wszędzie koła zębate. Układ zasilania powietrzem realizowany jest przy pomocy turbosprężarki, w tym przypadku z zaworem upustowym wastegate i z intercoolerem. Z wiedzy, którą mam, w tych silnikach zazwyczaj występował właśnie intercooler. Jedną z widocznych różnic, które można w tym silniku zauważyć, to podstawa filtra oleju z chłodniczką oleju. Były tutaj dwa rodzaje tego elementu. Tak jak tutaj z filtrem przymocowanym do samej chłodnicy oleju, jak również z filtrem zewnętrznym. Występowała, tak jak mówię, trochę inna podstawa z dodatkowymi przewodami. W zależności od zastosowania w maszynie, filtr ten mógł znajdować się gdzieś dalej w komorze silnika, aby na przykład realizacja standardowej obsługi tego silnika była łatwiejsza. Przypominamy, że w naszym sklepie internetowym możesz zaopatrzyć się we wszystkie potrzebne Ci części do odbudowy lub naprawy swojego silnika spalinowego. Zachęcamy do zapoznania się z naszym asortymentem, a w razie potrzeby lub wątpliwości zawsze możesz skontaktować się z naszym działem sprzedaży. Pomożemy i doradzimy.
wibako.pl. Rzadko spotykany w silnikach, a o tym w sumie jeszcze nie mówiliśmy, jest tutaj filtr wody, który filtruje nam układ chłodzenia od różnych zanieczyszczeń, pochodnych rdzy lub innych frakcji, które mogą się tam znajdować. Będąc już po tej stronie silnika, w sumie mało ciekawy element jak rozrusznik może być ciekawym elementem. W zależności po raz kolejny od zastosowania mógł być tutaj mokry układ sprzęgła. To też rozruszniki z racji pracy w tym układzie musiały być dodatkowo doszczelnione. Tutaj mamy właśnie taki rozrusznik oznaczony jako wet, czyli do pracy mokrej. Nie zagłębiając się w szczegóły, układ sprzęgła w takim przypadku jest układem zamkniętym. Jest w nim olej, dlatego też wcześniej wspomniany rozrusznik musi być z dodatkowym uszczelnieniem. Oprócz samego rozrusznika w takim układzie występuje specjalny o-ring, uszczelnienie promieniowe, simmering, tak zwany simmering dwuwargowy. W każdym silniku znajdują się filtry. Podobnie tutaj jest filtr paliwa. Filtr paliwa w układach Common Rail jest równie ważny jak filtr oleju. Należy o niego szczególnie dbać z uwagi na bardzo czuły układ wtryskowy, który bardzo łatwo zanieczyścić. Poprzednia wersja tego silnika, czyli 6CT, można przyjąć, że był silnikiem długowiecznym. W przypadku układu Common Rail tutaj mamy element bardzo istotny, czyli filtr paliwa. W poprzednich wersjach te silniki dały radę działać z uwagi na prosty układ wtryskowy. Przy bardziej nowoczesnym układzie ten element trzeba wymieniać regularnie. Pomimo rozwinięcia starej konstrukcji silnika są tutaj istotne różnice. Jedna z pierwszych i najważniejszych rzeczy, jakie w tym silniku zostały zmodyfikowane, to jest blok. Pomimo podobnej konstrukcji nie są to te same bloki. Różnią się znacznie i w 90% przypadków nie można zastosować starego bloku do tej modyfikacji silnika. Oprócz standardowych czujników znanych w każdym silniku, czyli czujnika temperatury cieczy, czujnika ciśnienia oleju, są tutaj dodatkowe czujniki, takie jak czujniki temperatury i ciśnienia do ładowania, czujniki ciśnienia paliwa na listwie oraz czujnik położenia wałka rozrządu. Jak zawsze zachęcamy do pozostawienia komentarza i napiszcie nam, jaki silnik Was interesuje, jaki model chcielibyście zobaczyć. Postaramy się sprostać Waszym oczekiwaniom. Zachęcamy również do zasubskrybowania naszego kanału. Pozwoli Wam to być na bieżąco z naszymi odcinkami. Tak więc like, do zobaczenia.